Zapraszamy do zwiedzania zamku Hagglethorn.
Drodzy Państwo, kupujcie bilety na najbardziej przerażające widowisko świata. Zapraszamy do zwiedzania zamku, w którym straszy.
Zobaczcie na własne oczy sławną zjawę na koniu!
Ciarki was przejdą na widok potwora z fosy!
Uwierzcie na słowo, włos wam się zjeży.
4 razy dziennie muszę wkładać tę ciężką zbroję i jeździć po korytarzach zamku jak głupi. Mam odciski na siedzeniu.
Przestałbyś narzekać. Mnie już korzonki nawalają od ciągłych kąpieli w fosie.
Do zobaczenia. Dziękuję za wszystko.
Zadzwoń, jeśli będziesz potrzebował pogromców duchów.
Jasne, pokaż mu ducha, z przerażenia wyzionie ducha.
Znasz kudłatego. Ze strachu podskakuje niczym pchła.
Ile razy mam ci powtarzać, żebyś uważał, co mówisz w obecności Scooby'ego?
A co takiego powiedziałem?
Pchła! Teraz on się drapie i wszystkie pchły przeskakują na mnie!
Trzymajcie się. Szerokiej drogi!